Hostel Casa Nuestro. Kuchnia, salonik, a pogoda jak widać dzisiaj, pogoda jak widać dalej nie rozpieszcza, a miało być słonecznie. Ale dobra, spróbujemy coś tam wykombinować. Kochani, czy to był dobry pomysł? Dzielnica San Gabriel Alto, obrzeża Limy, jakieś tam dziesięć kilometrów, ale moim celem jest góra Apu Siqay, tysiąc dwieście metrów. Nie udało mi się jej zrobić w tamtym roku, więc może w tym, także chodźcie ze mną. Mototaxi, mototaxi i wiem, że tam na górę też jeżdżą jakieś gdzieś. Po drodze jest tak zwana, tak zwany przystanek, <laughs> przystanek mototaxi na górę Apu Siqay. Widoki są jakie są. tysiąc dwieście metrów. Mnóstwo kolektywo. Jechaliśmy tutaj chyba z godzinę. Kierowca Ubera już był wkurzony. Kierowca Ubera był wkurzony, bo korki były straszne. Miał być trekking. Miał być trekking po pięknych górach. No jest. Dwie godziny gdzieś tam do góry. Trzeba iść. Trzeba iść. O właśnie, Apu Siqay, nawet jest tablica. Pro... Promoviendo cultura para el turismo. Dobra, czyli jest ok wszystko. <laughs> Witamy w Peru, kurczę no. Jeżeli to oglądacie, jeżeli to oglądacie, to znaczy, że wszystko ok, a ja idę w dobrą stronę i szukam jakiegoś tutaj postoju mototaksy na górę, bo chyba nie wejdę. cztery kilometry. Tylko cztery kilometry. Gdzieś tam. Chodźcie ze mną, jak się nie boicie. <laughs> Tereny niesamowite. Góry, trekking. No co, jest pięknie. Jest pięknie, właśnie o to chodziło. O piękne, górskie, peruwiańskie krajobrazy. Zabiję, poćwiartuję wszystko. Dosłownie wszystko. To jakieś miejsce. I tutaj chyba są jakieś takie busy na górę. Może skorzystam. Zobaczymy. Bo tam na horyzoncie niestety to wszystko wygląda, Jezu, strasznie. Sami spójrzcie, jaka piękna panorama. Masakra. Ja. Miał być trekking? Jest trekking. Miały być góry? Są góry. No. Za dwa sole. Za dwa sole można pojechać do góry tym małym samochodzikiem. Jest transport, także jestem uratowany, ponieważ tam jest, kurczę, no okropnie. Tutaj flaga powiewa. Na Apu Siqay jednak dwadzieścia pięć soli. Tutaj dwójka była za najbliższy szczyt, także tam wolę pojechać na samą górę. dwadzieścia pięć soli nie jest dużo tym tuk-tukiem.
Jeden z pierwszych punktów widokowych po drodze. <laughs> Niesamowity widok, taka brama, kurczę, z kamieni ułożona. Ale okolica, okolicy nie widać. Okolicy praktycznie nie widać. Cóż, zaraz jedziemy dalej. To jest taki mały tour za dwadzieścia pięć soli. I kolejne <laughs> niesamowite widoki. Kolejne niesamowite widoki. Ale tutaj mamy zielone wzgórza. Są porośnięte jakąś trawą. Takim dziwnym czymś, co jest tutaj niespotykane i niesamowite, ponieważ wszystkie te góry są tutaj suche i wyschnięte. Apu Siqay. Apu Siqay, tysiąc dwieście metrów. Myślałem, że to jest sobie polatam dronem, ale jest, no jest taka chmura, że kompletnie nic nie widać. Poza tym myślałem, że ta głowa Indianina jest o wiele większa. A to taka mała miniatura. Inca Face. Aha, i wstęp oczywiście pięć soli. Obok jest druga góra El Cisne, ale tam też pocisnę, ale <laughs> tam to już kompletnie nic nie widać. To nie tak, to nie tak miało być. To są podobno przepiękne wschody słońca. Tak jak dzisiaj. <laughs> No dzisiaj to już nic nie widać. Ale cóż, to wszystko wina Pacyfiku. To jakiś krzyż jest. Krzyż na drogę. Ło! Jest całkiem miło, jest całkiem miło. Są zwierzęta. <laughs> Są zwierzęta nawet na górze. Kamienne, ale są. O! Się zmachałem. El Cisne, El Cisne i panorama na okolice, której wam nie pokażę, bo nie widać. Jest pięknie, jest pięknie, nie ma, że boli. Zaliczone. Apu Siqay i El Cisne w końcu. O, a tutaj też fajnie. Uwaga, schodzę, schodzę teraz drugą stroną góry. Tam na dole są gdzieś ruiny Pachacamac. Jeszcze miałem jechać na wzgórze San Cristobal z kolorowymi domkami, takie w sumie slumsy pomalowane przez artystów, ale jest trochę za, za daleko. Za daleko tam jest i przy takiej pogodzie to też nie ma sensu. Ależ mam ubaw, <laughs> ależ mam ubaw z tego miejsca. Rok temu też tutaj próbowałem wejść, ale kompletnie z drugiej strony. Pojechałem nad lagunę Solina. Niestety słońce także zgasło i było sino. Co prawda lepiej niż teraz. Potem próbowałem się przebić przez jakąś bogatą dzielnicę, ale tam, gdzie miała być ścieżka, okazało się, że jest szkoła i nie ma przejścia. Zamówiłem Ubera i pojechałem na drugie zbocze. Okazało się, że tam są jakieś slumsy, całe wzgórza pokryte biednymi domami. I tam się naprawdę przestraszyłem. Tam się pierwszy raz wydygałem w Peru, ale tak z perspektywy czasu to po prostu zwykła, zwykła biedota tam mieszkała. Ale wtedy, <laughs> ale wtedy to miałem stracha, kurczę, zabiją, zakopią i, <laughs> i po wszystkim, nie? Złapałem jakiegoś tuk-tuka, który zjeżdżał z góry. Dojechałem do głównej drogi, zamówiłem Ubera i spieprzałem, że hej, A tutaj taki lekki klimat wulkaniczny. Bo może to był i wulkan kiedyś. Nie sprawdziłem tego w sumie, ale całkiem możliwe. Subiektywna historia. Subiektywna historia. Miał być trekking? Jest trekking. Miały być góry? Są góry. Jest poza miastem? Jest poza miastem. Także pozdrawiam subiektywne historie. Ta droga nie ma końca. Ta droga nie ma końca, ale jest trochę zieleni. Kurczę, to jest nadzieja. <laughs> Nadzieja dla ludzkości. Zieleń. Jeżeli macie tyle samo lat co ja, to nie siedźcie w domu. Nie siedźcie w domu, bo umrzecie, tylko dawajcie do Limy na szlak tutaj, bo są niesamowite, kurcze, tereny. No dobra, to już nie jest śmieszne. <laughs> To już nie jest śmieszne, ale jeżeli ten film oglądacie, to znaczy, że wszystko gra. Tam na dół muszę zejść. Nie zawsze jest ciekawie, nie zawsze jest ciekawie, nie zawsze jest co pokazać. Czasem są tylko bazary, tuk-tuki i syf naokoło, ale no taka jest rzeczywistość, nie? Peruwiańska. Elegancko, <laughs> elegancko jest. Ale jest ładnie zielono. Cisza, spokój. Jest taka cisza, że nic. Teraz, teraz to już jest masakra, ale gdzieś tam dalej są dwie wioski z autobusami, także no cóż, dalej, dalej, <laughs> vamos. Te wszystkie bezpańskie psy to jest tragedia. Biegają, atakują stadami. Nie wiadomo, będą gryźć czy nie będą gryźć. Kurczę, tutaj mieszkać. Przerąbane. Gość miał tuk-tuka, albo mówi, że nie jedzie tam. Drań. Jest autobus. Jest autobus jakiś. To jest cud w takim miejscu, ale czy on jeździ? Kurczę. Ale tutaj... Ja pierdzielę. Ale dałem. Nieźle, kurde. Spójrzcie tylko, no przecież... No przecież, kurczę. Gdzie jestem? To ja nie wiem. Pusty, jakiś kradziony chyba tutaj. Aż mi się nie chce wierzyć, ale zrobiono punkt widokowy, kurczę, taka altanka z widokiem na, kurczę, okolice. Całkiem przyjemnie, nie? Widzę autobusy, <laughs> widzę autobusy tam na samym dole. Kurczę, muszę dostać się do Maria Villa del Triunfo. Później do Limy jakoś. Są dwa autobusy. Tylko tam trzeba jeszcze zejść. Ja pierdzielę. Jedzie jeden, drugi jeszcze stoi.
Polecam. Bardzo polecam ten szlak. Jest niesamowity. Trochę męczący, ale kurczę, to co można przeżyć, to co można tutaj przeżyć, to nikt wam tego nie odbierze. Tak mieszkają ludzie. To kombi jest popsute i czekam na następne, a gościu mówi, że jeżdżą do Limy, także jestem kurczę uratowany. Żadnych ruin już nie będzie. Nic więcej już nie będzie, jestem wykończony. Jutro mam gruby tour, także staram się, postaram się wrócić, postaram się wrócić do hotelu. Już mi się język plącze, ale no kurde. A teraz pytanie, czy chcielibyście tutaj mieszkać? Góry ładne przecież. Czyż nie? Czyż nie? Kurczę. Nawet jest i autobus. Widzicie? Nawet autobus stąd jeździ, także nieźle. Da się przeżyć, da się przeżyć. Jest autobus, jest kombi. Nieźle, nieźle. Także tylko dokąd on jedzie? Jechałem tym kombi teraz. Tłok jak kurczę w sardynce, jak w puste po sardynkach. Śmierdziało, wytrzęsło. Wytrzęsło, bo takie były dziury tam do tej pierwszej miejscowości Maria Villa de Triunfo. Teraz gdzieś tutaj wysiadłem, nie wiem gdzie jestem, ale no, <laughs> muszę się jakoś dostać do domu, do hostelu w sumie. Dobra. Tutaj jest ogień już, tutaj jest ogień. Trzeba tam znikać, kurczę, bo zimno się zrobiło. Jak to wszystko działa? <laughs> Jak to wszystko działa, to nie wiem, ale, ale działa. Dobra, starczy, starczy już. Wróciłem Uberem za dwadzieścia soli. A to już w kącie kulinarnym, czy jakiś tam makaron z mięsem, pinia w słoiku i, i mięta, munia. I to wszystko będzie jakieś sześćdziesiąt soli. Daję radę. Ale jestem wykończony. Jestem taki wykończony dzisiaj. Szybkie zakupy w aptece, szybkie zakupy w spożywczym. Jutro rano wyprawa na tak zwane Galapagos dla ubogich, pod warunkiem, że wstanę i <laughs> że wszystko będzie ok z plecami. Także powodzenia, powodzenia i na razie.